Redakcja Wielkiej Gry informuje, że w niedzielę dwudziestego pierwszego października o godzinie jedenastej w telewizji przy ulicy Woronicza siedemnaście odbędą się eliminacje z następujących tematów. Antoni Słonimski, jego życie i twórczość. Fauna Azji. Sergiusz Prokofiew, jego życie i muzyka oraz impresjonizm w malarstwie francuskim. Redakcja Wielkiej Gry serdecznie zaprasza wszystkich zainteresowanych Państwa. Przypominam, niedziela, dwudziestego pierwszego października, godzina jedenasta. Telewizja, ulica Woronicza siedemnaście, blok F.
Mega gwiazda światowego show biznesu. Znany ekscentryk, kolekcjoner okularów i samochodów. Nieprzeciętna osobowość, Sir Elton John. Dwójka zaprasza na film dokumentalny o jednym z najsłynniejszych artystów. W niedzielę o osiemnastej pięćdziesiąt pięć.
Nie wiem, co zrobić z tymi włosami.
Zacznij o nie dbać.
Są takie zniszczone.
Używaj odpowiedniego szamponu.
Co?
Używaj odpowiedniego szamponu.
Nowy szampon Nivea Hair Care z Calcium Vitamin Complex do włosów suchych i zniszczonych skutecznie zregeneruje Twoje włosy. Nivea Hair Care. Nareszcie włosy, o jakich marzyłaś.
Wszystko, czego oczekujesz od banku, znajdziesz w Kredyt Banku. Kredyt Bank. Tak blisko, tak wszystko.
Wszechstronny zawodowiec. Peugeot Partner z silnikiem H D I. Oszczędny, dynamiczny, nowoczesny. Teraz Peugeot Partner w progresywnym leasingu z niewiarygodnie niskimi ratami miesięcznymi.
Fantastycznie mnie nastraja. Przynosi mi szczęście. Jest taki słodki.
Świetnie się dopasowuje. I zawsze jest na czas. Właśnie taki jest mój agent i kocham go za to. Zwłaszcza, że to mój mąż. Jest agentem Compensy Życie.
Compensa Życie. Ubezpiecz się. Zadbaj o życie innych.
Przepraszam, czy chcą panowie spróbować Riesen?
Tak, czemu nie?
Riesen to coś nowego? A jak smakuje?
Może pan mi powie.
Mmm, bardzo czekoladowe. Ale nie za słodkie. Naprawdę pyszne.
Mmm, racja. I dobre do żucia.
To mi smakuje.
Riesen. Czekoladowe tofi w ciemnej czekoladzie.
Czy można jeszcze?
Riesen. Po prostu spróbuj.
Strażak, murarz i aptekarz, człowiek liczy na człowieka. Ty coś robisz, ja coś robię.
Ludzie są potrzebni sobie. Polegając na sobie, możemy budować wspólne dobro. P Z U pomaga je chronić. Pracujemy wspólnie już blisko dwieście lat. Aktywa naszej grupy to dwadzieścia jeden miliardów złotych. W P Z U ubezpieczony jest co drugi dorosły Polak. Zmieniamy się. Jesteśmy nowoczesną firmą dla nowoczesnych ludzi. Lecz jest wartość, która pozostaje dla nas niezmienna. Kapitał zaufania.
W tym doświadczeniu daliśmy obiektowi słoik orzeszków. Maggie ma problem z wydobyciem orzeszków. Nie może wyciągnąć ani ręki, ani orzeszków. To typowe małpie zachowanie.
A ty lubisz orzeszki? Złap baton Snickers. Teraz znajdziesz ich tam jeszcze więcej. Snickers. Głodny? Na co czekasz?